Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i świątecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z gry Waterpark Simulator. I jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zatrudniliśmy, po pierwsze zatrudniliśmy nasz ochroniarza, zawsze chcę powiedzieć, zatrudniliśmy ratownika, ale ja jeszcze nie widziałam tego ratownika. A co ty? Czemu za nią idą takie te dolary? Ona nam coś da? Chyba nie. <laughs> Chyba nie. Zatrudniliśmy ratownika albo ratowniczkę. Nie mam zielonego kalen, nie mam zielonego pojęcia, bo nie widziałam jeszcze tutaj tego pracownika, pracownicy, ale mam nadzieję, że Kalen, o, to jesteś ty? Okej, dobra, czyli to jest nasz ratownik. Wykupiliśmy tutaj ciepłe źródełko do moczenia dupki. Tylko ten ziom od jogi napisał, że tutaj ma być chyba 38 stopni, a nie, ja nie umiem zrobić 38, a jest albo 25, albo 45. No, nie wiem czemu tak. No i ma te dupki wymoczyć 20 osób. Mam nadzieję, tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, że nic się nikomu nie stanie. Myślę, kochani, że nie ma co przedłużać. Ja pójdę po prostu zrobić zakupy. To po pierwsze do automatów z przekąskami. Przepraszam. <laughs> Przepraszam. Na przykład ja Was zachęcam oczywiście w tym czasie do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Pamiętajcie o podbijaniu filmów, o zostawianiu komentarzy. Dziękuję Wam za wszystkie rady, porady, wskazówki, podpowiedzi, za wszystkie komentarze. Te z samymi emotkami, te nawet jak ktoś pisze tylko kropkę, dziękuję bardzo, dziękuję. Buziaki wysyłam, dziękuję również moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają. Wielkie buziaki, serducha, pozdrowienia dla Was. Odcinki dla wspierających pojawiają się, moi drodzy, wcześniej, także pamiętajcie, żeby sobie zaglądać i sprawdzać, jak nie macie co robić. <laughs> Jak nie macie co robić, to sprawdźcie, czy czasem nie dodałam odcinków dla wspierających. Ok, tutaj dodałam tą przekąskę. Musimy kupić wszystko. Musimy kupić wszystko i ja chyba otworzę park. Zróbmy to, no. Zróbmy to. A ja sobie po prostu tutaj tak będę latać, biegać i dokładać to wszystko. Tutaj mamy napoje. Pan Staszek nas tam kasuje, słyszę. Tak, tutaj się pusto już w tym automacie z napojami też zrobiło. Ja bym tutaj mogła powywalać te niektóre rzeczy i wziąć więcej kartonów. Ja wiem, ja zdaję sobie z tego sprawę, ale wszystko mi się tutaj może przydać. Ale czemu za nią takie pieniążki? Widzicie, to od niej to idzie? Że co, że ona jest jakimś, nie wiem, <laughs> kuźwa, cylinder ma, jest prezydentem, czy co? O co tu chodzi z tą kobietą? Bo ja jej czas łam trochę.
No nie wiem. No dobra, niech sobie stoi w tej kolejce. Zobaczymy, może ona nam będzie jakieś pieniądze zostawiać. No tak to, powiem Wam szczerze, wygląda trochę, bo za tymi, którzy nam zostawiali te punkty w tych fiolkach, te eliksiry, jak ja to mówiłam, to też <laughs> właśnie się taki unosiły, nie? Takie eliksirki nad nimi. Dobra, tutaj mamy hot doga, to ja szybko skoczę kupić. O. Czekajcie, czy ktoś tutaj wlazł? Tak! Ktoś grzeje tyłek. Hejo? Ja ci to muszę włączyć? Kurczę, czekaj. Zrobię na 20. Ej. A ona chciała 60, tak? I tak. Ja i muszę... Czyli ja muszę ustawić tak, jak oni tutaj chcą chyba. No. Chyba, kurczę, czy ja pana tam walnęłam z bara? Chyba nie. <laughs> Chyba na szczęście nie. Czyli ja im muszę ustawić tak, jak oni chcą. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra. I hot dogi. Tutaj. Dziękuję, Staszku. Dolicz mi tam na zeszyt. <laughs> Wpisz do zeszyciku. Okej. Hot dogi, hot dogi. Ja już je tutaj dołożę, bo to jest jeden, jedyny sobie leży bidulek. To dołóżmy. Ktoś tutaj jest. Dobra, no i sprawdźmy to. Oni chcą, czekajcie, na 60 i chyba jeszcze jedna kreska start. Tak, są zadowoleni. No genialnie. O ty, czekajcie, bo w tamtym odcinku nie używałam tego, to teraz użyjmy. I chodźcie do lemoniadki. Dzień dobry, witam serdecznie. Czyli my jeszcze teraz będziemy musieli ganiać do tych, nie saun, tylko, no wiecie, tam gdzie te dupy moczą. Ej, ty, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie to? Boże drogi, co tu się odwala? O, i kolejny w cylindrze. O co tu chodzi? Czy wy wiecie, czemu oni tak chodzą w tych cylindrach i czemu te pieniądze tak za nimi lecą? Niech tu trochę zostawią na basenie. No nic, może gdzieś tu będą leżeć, może gdzieś znajdę jakieś banknoty. Pochodźmy sobie, posprawdzajmy, jak to tutaj wygląda. Widzę, że tu mamy pełny śmietnik, to ja postaram się trafić. Dziękuję, wyszło pięknie. Tutaj nikogo nie ma. Tu, ej, Jezus Maria, myślałam, że się ktoś utopił. Proszę mnie nie straszyć, popchnęłam kogoś, wiem. Jak tutaj? Wszystkim się podoba? <laughs> Chyba im się podoba to moczenie dupek. Ej, tutaj ktoś śmierdzi. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. <laughs> Okej. Ojeju, jeju. Masakra. Dobra, ten tutaj.
Podoba mi się ta giera. Ktoś tutaj czeka po lemoniadę, także ja idę. Czy nasza Alina jest na przerwie? Tak, ona jest na przerwie. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Coś mi tutaj właśnie, ktoś tu śmierdzi, ale ja idę. Nie rachuneczki, tylko bilet sprzedawać. Proszę bardzo, bez slajd passa. Teraz ta w tym cylindrze. Pani Emiliana, 4 godziny. Pani jest seniorem i pani też nie chce slajd passa. Dobrze, proszę bardzo. Teraz ty, 8 godzin. Senior. Senior? No dobrze. Bardzo dobrze pani wygląda jak na seniorkę. <laughs> Trzeba im, słuchajcie, komplementy rzucać. 6 godzin, nastolatka i slajd pass. Proszę bardzo, proszę serdecznie. O, idzie kolejny. 4 godziny, adult i slajd pass. Dobra, Alina zaraz wróci. To my pójdziemy patrzeć, co tam się dzieje na basenie. 4 godziny, nastolatek i slajd pass. Proszę bardzo, proszę serdecznie. 5200 mamy, a dopiero jest po 13. 6 godzin, senior i slajd pass. Ok, proszę serdecznie. Alina wraca już. 6 godzin, adult i slajd pass. Proszę bardzo. Ok, bo ja tam muszę porządku pilnować. Dobra, wróciła. Wróciła. Tutaj nikogo nie ma. Jezus, ile tu jest ludzi. Miałam jeszcze kosze dokupić, pamiętacie? Miałam kosze dokupić. Tutaj jest ok. Tamten by trzeba było przemalować. Tutaj, o, a widzicie? Zostawia 52, czyli to jest tak jak myślałam, na tej samej zasadzie, co z tymi eliksirami. A ja ją czas mam w łeb za pierwszym razem. <laughs> Przepraszam. Dobra, tu mamy monetki, tu się pani wywaliła, niedobrze. Niedobrze i troszeczkę jest tutaj, widzę, syf na naszym basenie. Aj, niedobrze, ktoś tam czeka do lemoniady. Mam nadzieję, że moi O, tutaj pan też, widzicie? Pieniążki nam rzuca. Ale jak już widzę tą kałużę, to ja ją zutylizuję. Zatrzemy ją. Okej, tu jest diabeł. Pani jest diabłem. Nie chowaj się tak za tym facetem, bo ja i tak cię złapię, dziewczynko. Dobra, tutaj mamy lemoniadę z cytryną. Tutaj mamy zwykłego hot doga, proszę serdecznie. I tutaj mogę jeszcze z tego zabrać? Nie. To cytrynki. Ok, i mamy z lodem. Proszę bardzo, proszę serdecznie, nie znam pana. Nowa twarz na naszym basenie zawitała, proszę bardzo. Tutaj kolejna lemoniadka z lodem. I kolejna lemoniadka dla Aurory z niczym. <laughs> Z niczym. Okej. I mamy ze wszystkim. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Ej, widzę pieniądze chyba, tak? Ej, nie, już mi się w oczach, <laughs> słuchajcie. Ja już po prostu, o, to widzę, no mówię, że widzę przecież, nie? Ej, ciekawe, czy ktoś inny to może pozbierać, czy tylko ja, w sensie, wiecie, czy klienci.
Okej. Tutaj jest... O, czekajcie. Zbiorę te śmieci od razu. O, idzie pan. Kupa. Ej, tu powinna wrzucać, tu miałam wrzucać, żeby dostawać pieniądze. I nie wrzucam oczywiście, że tak, bo po co? Bo po co? I musimy... A, bo mamy jeszcze to drugie zadanie, widzicie, ja całkiem o tym zapomniałam. Przez tego jogę faceta, że musimy zebrać pieniążki. 3 na 15 mamy. Te porozrzucane, sorry, pieniądze, ale na razie ich tutaj nigdzie niestety nie widzę. Tutaj pasuje wam dziewczyny? Czekajcie, start. Nie, za gorąco im. Chwila, moment. No, Trzy kreski muszą być. O, teraz jest dobrze. Super. Wszystko się tutaj zgadza. Pani tam jest... O, pieniążki. Pani jest niezadowolona. Przepraszam, przykro mi naprawdę bardzo. Ej, ty, co tu zdjęcia robisz? Ze wszystkim. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Lemoniada. Czy nasza Alina pracuje? No, pracuje. Na to wychodzi, że pracuje. A ty z czym? Ze wszystkim. Proszę bardzo. Tutaj mamy też do wyrzucenia od razu. Ej, to czekajcie, ja polecę z tymi śmieciorkami tu, o. I wyrzucę tutaj. No ej, no to chyba za blisko siebie je postawiłam. Ktoś się topi. Chyba postawiłam je za blisko siebie i mi wskakuje do tamtego kontenera. Przepraszam, ale ja lecę ratować ludzkie życie, drodzy państwo. No. Tak. O. Dobra, spuśćmy tu wodę. Nie będę tego chloru już, nie będę leciała po ten chlor. Oho, zaczyna się dziać. Tu ktoś panikuje, ja już po prostu co chwilę kogoś... O, on popycha ratownik też ich. Ej, to spoko, a tam się ktoś topi. No to ja mam nadzieję, że on poleci uratować. Po to on jest, nie? Zapomniałam już, że mamy tego <laughs> ratownika. Ojeju. Dobra, z ketchupem. Proszę bardzo. I jeszcze mamy jednego pana. Czego od nas oczekujesz? Z musztardą, a ten tu śmierdzi. Dobra. O, pieniążki. Ktoś się topi. Ktoś się topi. Dawaj kasę. Dawaj kasę. Ty śmierdzisz. Tam jest diabeł. No mam nadzieję, że on uratuje tego topielca, bo ja widzę kasę. <laughs> Bo ja się muszę zająć kasą. O, tutaj też się ktoś topi. Poczekajcie, najpierw pieniądze. No ej, jakieś kółko? Dobra, tutaj. Tutaj się ktoś <laughs> przewrócił. No nie, za słabo, trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Już koniec? <laughs> Czy już może być koniec? Skacz.
Masz kółko, pieniądze. Pieniądze. Tu widziałam to. Szóstka i powycieramy. Ktoś tam czekał za długo. Albo na lemoniadę, albo nie wiem już na co. Po prostu dzieje się. O, pieniądze. <laughs> Okej. O, cię kręcę, ktoś tutaj umarł. Nie, to tutaj. To potrzebuję. Proszę, proszę się obudzić. Proszę się obudzić. Dziękuję. <laughs> Dziękuję serdecznie. Proszę tutaj no, Kasia, weź to, a nie popychaj. Pieniądze. Pani śmierdzi, Boże. Masakracja. Czy już się może o pieniądze zakończyć ten dzień? O, i chyba będziemy mieć zadanie w ogóle zaraz wykonane. Ty tu śmierdzisz. Co to są za brudasy, nie? O, odblokowało się. Odblokowało się. Musimy wrócić do Jogiego. <laughs> Do pana od jogi. Ale to już chyba zrobimy, wiecie co, w kolejnym odcinku. Dobra, ketchup, proszę bardzo, proszę serdecznie. Tutaj mamy jeszcze zwykłego hot doga, dobra. Pani jeszcze chyba zdążymy zrobić zwykłą lemoniadę. A pani? Zdążymy? Tak, mam nadzieję. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Mhm. Dobrze, czyli pieniążki. A nie, nie, bo te pieniążki to jest tutaj na dole jest ten. Dobra, rozumiem. To zadanie. Teraz będziemy mieć 14. O, dobra, dzień się zakończył. Dzień się zakończył. Idźcie sobie już. Ej, musiałam zapłacić 810, widzieliście to? 810 musiałam zapłacić za ekstra pracownika. Czy mi się to opłaca? Kurczę, nie opłaca mi się to totalnie. Dobra, pieniądze. Tu spuścimy wodę. Dobra, jakieś zadanie nam się tam też odblokowało. Znaczy zrobiło. Weźmiemy tutaj śmieć. O, pieniądze. Super. No, czyli widzicie, na tej zasadzie, co myślałam, to jest. No nie, bo mi to... To mi wrzuca i tak do tamtego kosza. To wiecie co? Na razie postawię to tutaj. I zobaczymy teraz, bo ja tu gdzieś jeszcze, o właśnie, widziałam. Ohoho, 50 dolców dostaliśmy. Dobra, mamy 9 punktów i tak się zastanawiam, czy je sobie zostawić, bo kasy na razie nie chciałabym wydawać. Jak już to na początku kolejnego odcinka byśmy sobie coś pokombinowali z tymi nowymi dekoracjami i w ogóle. Tu mamy upgrade mopa, tu mamy drugi level tych pracowników, co naprawiają. Level drugi tego, no, do usuwania.
Ale to 5000 kosztuje, to trochę mi szkoda pieniędzy. Park dekoracje 2000 i pół, 2,5 tysiąca. Kurczę, nie wiem. Co by tutaj sobie wykupić? Dobra, wezmę te dekoracje. O, możemy jeszcze powiększyć. Zróbmy to. Zróbmy to. I miałam nie wydawać pieniędzy. Czy ja tak mówiłam? Dobra, tu na level drugi. Mamy jeszcze 3 punkty, ale ja chyba za 3 punkty nic nie odblokuję. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj tylko za pieniążki. No, idziemy zobaczyć, jak nam się powiększył basen. Gdzie to się powiększyło? Tam. Tak? Tak. O, pieniądze. Okej. Ale tu jest syf. To tutaj, moi drodzy, zrobimy tą strefę wellness chyba. Popatrzymy sobie. Ej, tu jak w ogóle, co to jest? Ej, ładne to. Ja nie będę tego tutaj burzyć, nie ma szans. To trzeba młotem. No, czy ej, te drzewa w tych żywopłotach też ładnie wyglądają. Nie będę tego niszczyć, nie ma opcji. Na początku kolejnego odcinka zajmiemy się właśnie... O Jezus. Zajmiemy się porządkowaniem naszego aquaparku. Na co nam starczy kasy? Bardziej mi chodzi o te dekoracje z tego wellness. To ją wydamy. <laughs> To wydamy te pieniądze. Zobaczymy, co tam nowego dostaliśmy. No, myślę, że nas jakoś bardzo dużo nam nie starczy, bo mamy tylko 4, 6 tysięcy, 6400. A teraz to wszystko jest bardzo, bardzo drogie. Czekajcie, tutaj jeszcze jest kałuża. Dobra. Wytrzemy. Wiem, nie poszłam spać z nimi i dlatego oni nie pracują, ale wezmę się, tylko tak przejdę tutaj w ogóle, o. Trzeba by było... Aha, bo to jest kupa, nie? No rewelacja, nie mogę w rękę. <laughs> Nie mogę w rękę. Wszędzie tu jest w ogóle brudno. Wszędzie. Ten chlor by trzeba było po prostu powrzucać, ale już wypuściłam tą wodę. Czekajcie, wezmę, pójdę, sprzątnę to kupsko i tutaj te śmieciorki, co leżą. Czy tutaj coś jest nasyfione? Nie. Dobra, tutaj mamy butelkę. Tutaj mamy torbę, tutaj mamy pieniążki, ale nie wyrzucę go do śmieci, nie? Nie. 164? 140. Ale kwoty, wow, tu była kupa. Ej, tam po 20 dostawałam? A teraz? 155, ej. No to super. Poczekajcie, już sobie napełnimy tą wodę.
O, tutaj mamy jeszcze 132. No to tutaj się teraz można dorobić, ej. Tutaj zostawili brud, syf, tutaj tak, tutaj tak. To wszystko trzeba tutaj ponaprawiać i posprzątać. Dobra, wrzucimy sobie, dostaniemy 50, tak? 60 nawet. Chyba zależy, jak bardzo jest wypełniony worek. Dobra, tam są popisane te kosze, to też widzę, ale ogarniemy. O Jezus, co mi tu ucieka? Myślałam, że kupa. <laughs> Ale ogarniemy sobie to w kolejnym odcinku, moi drodzy. A teraz idziemy spaćku. Idziemy spać, idziemy odpocząć. No jeszcze trochę i będziemy mieć 5 gwiazdek. Słuchajcie, zanim oni dodadzą język polski, to ja już przejdę całą grę. <laughs> Tak mi się wydaje. No, pójdziemy sobie na początku kolejnego odcinka tutaj do naszego kumpla od jogi, no i będziemy ogarniać strefę wellness. I nie wiem, czy opłaca nam się mieć tego dodatkowego pracownika, bo płacimy kupę kasy za to, że go mamy. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zachęcam Was do zostawienia łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.